Siemano ludziska, dzisiaj jesteśmy na arenie Team Fortress dwa i nagrywam ją z Daymanem. Dayman, pokaż się nam.
Siema. <laughs> Lol, spada, zbugowałem się.
Yo, siemano.
Siema. <laughs> Dobra.
No.
Lol, jaki gościu, zobacz. Chyba miał dzisiaj ciężki dzień, zobacz.
Kto, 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 pokaż go. O, mam kogoś głowę.
<laughs> Dobra.
Hehe, wielki Stevo.
Dobra, na którą arenę idziemy? Mówię, że to jest...
E, no, no na, na jedyneczkę na początek, co?
Mówię, że to jest Team Fortress?
Tak, tak, mówiłem. To jest Team Fortress dwa, ludzie. Na jedyneczkę dawaj.
Oj, dobra, jestem.
Ja też jestem. Jesteśmy razem czy przeciwko? E, jest tu tak dużo ludzi, że nie ogarniam.
Eee, ja chyba wiem jako...
Jesteśmy przeciwko, widzę cię. Zobaczcie, patrzcie, jaki wieśniak. Haha.
Medic, medic.
Medic, medic.
Mediciem cię pocisnę. O my, o, to to jest...
Ju- już cię wywaliło?
Nie, ja jestem, mówię.
Gdzie jest?
Już jestem na mapie.
A, na mapie.
Już, już kampę sobie ur...
O, ja też już jestem.
Dobra, uwaga, faja.
No i ludzie, tutaj ogólnie mapy są wzorowane na Team Fortress dwa, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo miałem raz...
Dobra, i teraz e, historia Team Fortress. Team Fortress to darmowa gra, którą możecie nabyć na platformie Steam. No i koniec re reklamy. Gin ty śmieciu.
Oż ty kurde! Jest, wygrałem!
Kurde, padłem.
Zabiłem cię? Nie. Where are you? Jest, jest! Ludzie, zajebię go! Nie!
Jest.
Zabił mnie.
Pięknie. A ty tak mało osób jest.
Mam ukryty czat. Co mówisz?
A ja nie mam. Coś cały czas spamuję pa, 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 pa.
Mam ukryty czat, tak więc...
O, jest, jest heavy, jest heavy.
Mam ukryty...
O, czekaj.
A, jak ucieka, patrzcie, wielki Cadi go goni. No, znowu!
A, ale double jump.
Ludzie, znowu! Zobaczcie, jaki typ zabił mnie znowu.
Kolejny padł. O!
Jest, jest, jest! Dwa jeden, ziomuś.
O! Nawalać, zanarnie!
Jak ja, jak ja kocham dźwięk tego dzwonu, jak dostaniesz.
Aslan cię dorwie. To jest kotek!
Ach, dużo H P ci zostało?
<laughs> I ty go nie usłyszysz. I ty go nie usłyszysz.
Czemu ja go nie usłyszę? A, wiem, o co ci chodzi. O ty, o ty, ty mendo.
To masz jakiegoś...
A!
Sniper Elite V dwanaście.
Jak ucieka, patrzcie, już, już się poci. Tak, tak, pat, pat, pat.
Kur.
A ziomuś jakiś mnie bije. Haha.
<laughs>
Dwa, dwa, dwa hity.
Zabił cię?
Nie, zabiłem go.
Jest. Ale medyk to trochę taka nie, niewyrównana.
Zabiłem ciebie, później tego zioma.
On powinien mieć słabszą zbroję medyk.
Kto?
Medyk.
No, medyk ogólnie jest za silną postacią.
Dobra, padł, padł.
Łajza, łajza.
No jak? Zabiłem cię.
No.
A ty też mnie zabiłeś.
Co ty gadasz?
<laughs> No, double kill.
L- Lol. Ładnie, ładnie.
Ładnie, pięknie.
Jakbyście się chcieli tutaj pobić, to macie I P w opisie.
Serwer no premium, bo Kadiego nie stać na Minecrafta.
Cicho tam siedź.
On, on, on wszystko przeznacza na jakieś własne sprawy.
Tak, żebym jeszcze cokolwiek zarobił.
Nie, nie tutaj, żeby, żeby miał skina jakiegoś.
Ludzie, pierwsze pieniądze z YouTube'a idą na Minecrafta, tak więc nie chodzi.
O, już się przyznaje, że zarabia. Widzicie?
<laughs> No bo zarabiam, no mam partnera, ziomuś.
<laughs> O, je, je, jeszcze się chwali, że ma partnera, słyszycie co?
Nie chwalę się.
Jaki gościu? Gościu chciał we mnie zabić. Chciał mnie zabić. O, okej.
E, na hita! Wyłącz tego Nodusa, on ma Nodusa, ludzie.
Ja mam dziesięciu już. Żeby nie miał.
Dziesięciu, ja mam siedmiu. Wyłącz tego Nodusa. A, zabiłem cię?
No, <laughs> wyłącz tego no to zabił mnie. No to jakbym miał Nodusa, to by się nie zabił.
Ja taką jakąś srokę słyszę.
Jaką ty srokę masz? Jaką ty masz srokę, kurde.
No.
O, co jak się, jakie płotki używa.
Kto? Ja? Ja nigdy w życiu potek nie użyłem. Ty, no w ziemi byłeś, to jest nie fair, to jest nie fair.
Jak w ziemi.
No w ziemi, na nagraniu zobaczysz. No w ziemi jesteś, weź zgiń. Wypieprzaj mi stąd. Wypieprzaj z tej ziemi. Kur...
Like a nodus. <laughs>
Chodź.
Patrz na to. Patrz, no chodź, chodź.
Jakiś twój ziomek mnie naparza.
No wiem. To jest mój guy.
A, zginęłeś.
To jest mój guy. O, jedna minuta do końca. One minute.
One minute left race.
Remain.
One minute. Nie wiem, czy grałeś w taką grę jak... Czekaj. Muszę gościa skasować. Jest! Ile masz killi? Ja mam dziesięć.
Ja mam trzynaście.
Menda. Menda! Na killa! Na, na hita!
Na hita jest, no po prostu, no wiesz. E, patrz, wytłumaczę ci to w prosty sposób. Niektórzy mają skilla, niektórzy nie.
O! O, epic.
O.
Niektórzy mają skilla, niektórzy dedają z mojej ręki.
Aha. Aż, aż.
Kur...
Kurde, zabiłem cię. Nie.
Ja, ja ciebie też, chyba.
<laughs> Też.
Dedłeś?
Tak.
To ja mam, ja mam hidden shot.
Dobra, uwaga. One kill, one, one shot, one kill.
One kill, one shot. Ten twój ziomek jest poje...
To mi dobrze.
Poszedł.
Od tyłu, like a jump, jump, jump.
Co się dzieje?
LOL!
Okej, koniec rundy, dobra.
Wygrałem. Dobra. Jeszcze jedna rundka.
Czwóreczka.
Cho chodź na czwóreczkę. Czwóreczka to jest to, to.
Jestem nasz z kim jestem? O kurde, ile ludzi. Biorę medyka.
No to ty w czerwonych jesteś.
Hehe, ty jesteś sama? Nie, dobra.
Nie, mam tutaj jakiegoś Ronina.
Dobra, uwaga.
Dzień dobry, dzień dobry, ziomuś, dzień dobry.
Mój team jest po prostu taki, że po prostu będziemy koksić.
Tak, tak, tak.
Ja już, już to czuję. Czuję to od nich.
Co to za mapa jest?
Czuję tą zajebistość.
Co to za mapa? O nie, to jest tamta. Pomyliłem mapki.
Czekaj, bo nas...
A nie, nie pomyliłem mapek.
Nie, to jest to fajne.
To jest ta, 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 co z Kamilkiem graliśmy. <laughs> Pozdrawiamy Icemana Nuba.
<laughs> Już go nudno. Mam mniej widzów od siebie i już go krytykuję. <laughs>
Tego się nie spodziewałeś.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
No tego. Ej, ej, ej! Wyłącz tego goda, Nodusie.
A ty jesteś w ziemi.
No jebany, no kur...
Zostało mi jedno serduszko.
Ale widziałeś to, ja cię nawalałem cały czas. Odkąd tam, y, chwilę później jak powiedziałem, żebyś się obejrzał, czy coś tam. A ty wiesz, nie traciłeś H P. Wie...
Cię widzę, ja, ja cię widzę, skubańcu. A, wszedł już. Widzisz mnie? Widzisz mój nick? Czujesz tą zajebistość? No bie już biegniesz do mnie.
Widzisz mój nick, czujesz tą zajebistość.
<laughs>
Słyszę te poty, lamusie. Kur...
O kurde!
Dedłeś?
Double kill. Nie. No co ty?
Ludzie, jak to jest możliwe? Przecież on tak lamił w tą grę.
No life, jestem mistrzem. O już, na pewno. Spróbuj szczęścia, mała. <laughs> No już biegnie, już biegnie.
Widzę cię, lamo.
Kurde. Już nie miałem po potek na e, moc. Siema, Szante. Szante jest jakiś?
Szante to jest babka. O nie, ona, ona ma...
<laughs> Co?
No Szante to jest babka, ona ma premiuma. Ona może mieć tą głupią klasę jakąś. Wiesz, że macie na, hi na hita i że jej nie widzisz.
Ej, ej, Szante, Szante tutaj gra?
Ale Szante to jest babka.
No wiem, bo sz sz Szante to ona nagrywa na YouTube. Chyba.
Nie, ale nie ta, bo ona mówi, że nie nagrywa. Gadałem z nią przedtem.
Widać cię. Poczuj.
Pa, pa, widzieliście to, widzieliście to!
Nie no. A ten skill.
Tak, skill. Bez potek jesteś nikim. Ha, ha, ha.
Kur... O, jakoś mnie wyrzuciło, dobra. Ej, chodź weźmiemy sobie heavy. Albo soldier, żeby były inne klasy.
No dobra.
O, chodź, we weźmiemy sobie soldiera.
Dobra, dobra.
Już mam soldier.
E, Okej, gotowy, ready, ready.
Like. Dobra.
W lewym narożniku ważący pięćdziesiąt dekagramów Dayman.
pięćdziesiąt dekagramów.
<laughs> Cicho. Nie wiem, nie mogę nic innego wymyślić.
Noob. Gdzie ty jesteś?
Widzę cię. Widzę cię. Jestem li like my Spider-Man. Wii! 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 Jaki Matrix. <laughs>
Brawo. Ciota. Hahaha, dwa jeden.
Po dwa. O, ja, a, ach, ach, ten skin.
Jezu. Jezu. Łajza za mną była. A, giniesz, masz mało H P. LOL. To jest niemożliwe.
O, chodź, o, chodź, po, poczuj moją supermoc.
Po, poczuj moc potek, tak?
O kurde, ojciec ścisnął.
Ach.
O, o, wiesz, że ty nie wygrasz ze mną. Możemy sobie wziąć jakąś inną rangę. O, o kurde, agre, agre, agresywny. A, ach, ten.
Nauczyłem cię taktyki i teraz będziesz powtarzał. Ej, zginęłeś?
Nie.
Lol, jak to?
Usłyszałeś kotka?
No? To nie jest kotek.
To jest kotek!
Czemu ty nie gin...
Odwal się od mojego kota, kurde.
Czemu ty nie giniesz? Kurde!
Bo jestem mega mocnym! <laughs>
Noob zaraz tutaj będzie przychodził.
Zniszczę cię!
Ile masz killi na liczniku?
Wszystkie, wszystkie twoje. Czekaj.
Tak, wszystkie.
Siedem.
Ja trzy.
Siedem, siedem, siedem. Ciśniemy, ciśniemy! Za Narnię! Kurde, czekaj.
Boże. LOL! Jak, jak ty mnie dojebałeś?
O! Od tyłu. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Lo, koniec rundy.
Nie!
Dobra, jaka jeszcze była fajna piątka? To chodź na piątkę.
Dobra. Kurde, nie wiem, które, które to są.
Dobra, jestem na piątce. Piątka to jest przedostatnia. E, dawaj, bierzemy heavy.
Poczekaj, ja chyba nie jestem z tobą. Cadi, jest, widzę cię. Dobra, bierzemy heavy, ta? Dobra.
Gdzie ty jesteś?
W tej lepszej drużynie Dayman. W tej słabszej drużynie Cadi.
Tak, w tej lepszej drużynie. Zobacz. Kurde, bo nagrywam.
Uuu.
Lol, wywaliło mnie.
Co? Waliło cię?
Wywaliło mnie. Ale nie z serwa, spoko. Jestem już. Heavy.
Jesteśmy znowu na tej samej mapce. Piotrka to była to samo.
To nie jest ta sama.
Jest to samo. To jest to samo.
Nie, ja jestem na innej.
To było, a wtedy byłeś na tej samej.
Jesteś już na piątce?
Jestem na, chyba na czwórce. Weź na czwórkę. O, tam są.
Ja jestem na piątce, dawaj. Przedostatnia.
Jestem heavy.
Kurde. Lol, cofka. Dobrze wiesz, że jak nie nagrywamy, to kto cię deda, tak więc wiesz.
Ale to jadę ich. Jadę medyków, czujesz to?
Eee, słuchaj, czujesz to? Chodź tu, nubie. Boże, jak spieprza.
A ty jesteś w ogóle w jakiejś innej drużynie niż ja.
Heavy nie może biegać, jeszcze jakieś lagi mam. Stój, nubie. Dedaj, nubie.
Ja chyba... Ej, lol, wiesz o tym, że tutaj widać inną drużynę, jak walczy?
Wiesz, że jakiś Kamilek nub przede mną ucieka? A jest medykiem i mógłby mnie dowalić, bo ja biegać nie mogę. Co za paj.
Czy jesteś na, na, na piątce, tak?
Tak, na piątce. Co za pajac, Boże, jak mi takich...
Ej, nie, mo nie mogę t, y, T F Live. Jak się wychodzi?
Musisz iść i wybrać, zmienić klasę, na wybór klas musisz...
To ja chyba u przeciwnika, nie, bo jestem tak dobry.
Dojebie go. Co za menda. Ale musi mieć laksy, skoro mnie nie bije. Dobra, padł. Jezu, jakiś nowy fubu mnie bije, a jest ze mną.
Czekaj. Jak wyjść z tego? T F dwa Live.
Dawaj, ziomek, bo jeszcze jedna arena i kończymy. Jaka była fajna dwójka?
Ej, ty już koniec skończyłeś?
Nie, jeszcze ja nagrywam cały czas.
Ale skończyłeś mapkę?
Nie, jeszcze gram, gram.
To piątka, czekaj.
No piątka, o, idzie jakiś noob. Też heavy.
Raz, dwa, trzy.
Dojebałem go.
Dobra, jest, jestem w piątce. Bierz sobie.
Jaki, niebieski?
Heavy. Tak, niebieski.
No to przeciwko mnie.
O, widzę cię, Cadi.
Tak, jak was dwóch leci, to nara.
Chodź tutaj, chodź.
Ja idę do moich trzech. O, leci już ziomek.
Sonar. Ale, ale ten snajper. Kur...
I co, Dayman? Łyso ci teraz, nie? Ha, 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 ha.
Kur.
Kto cię zabił?
Eee, capture point, nie wiem, ktoś, ktoś. Nie.
Ale triple kill będzie. Proszę bardzo, Dayman skasował.
Double kill. O, o, o. Dayman powrócił do formy. To jest jak wło wyłonienie się Feniksa z popiołu.
Ta, Dayman powrócił do Feniksa z popiołów chyba. No dobra, nie będę takich rzeczy mówił na odcinku.
<laughs> Co ty masz? Chciałeś mi powiedzieć.
Wiesz, jak ja mam brudne myśli akurat w tym momencie.
<laughs> Jest.
Biedny Feniks. <laughs>
Ojej, oj, uciekasz przed, naszy, przed naszą ósemką. Czemu? Nas jest tylko ośmiu, a was tylko dwóch. Przecież poradzisz sobie. Kurde. Dużo H P ci zostało?
Tak.
Nie sądzę.
Pół. Pół.
Tak.
Oho.
Pół serduszka?
Szkoda, że ty nie masz spaja. Ciekawe jakby wyglądał spaj. A nawet kiedyś grałem na takim serwerze. Jak będziesz miał premium, to sobie zagramy. O, jaki snajper elite. Padasz. O!
No jak ty mnie jeszcze tam z łuku dobijałeś, no to wiesz.
Wiesz, są lepsi i gorsi.
Wiesz, są, są, są.
<laughs> Tak ci mogę. Patrz, patrz na to.
O lol, to jeszcze ten pajac tutaj jest.
Gdzie jesteś w ścianie?
Nie jestem w ścianie. Kurde, mało brakowało.
No i to jest...
Ach, mało brakowało. Jak widzicie, Team Fortress dwa jest kozacki, można się fajnie pobić i w ogóle. Tak więc naprawdę...
Serwer chyba yy, dodasz do opisu, co nie?
No, no tak, serwer będzie w opisie.
No właśnie. No i zobacz, zobacz, zobacz.
Wypierdzie... No wypadł!
Zobacz, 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 zobacz!
Daj mi go zjebać! Spierdalam stąd, chuj...
Zobacz!
Chuj ci w dupę, nara.
<laughs> Kurde. Dwa. Potki na regenerację. Many, many, many. Chodź tutaj, kurde, nie przyjdziesz.
Już mam mniej H P ode mnie.
Obrócę się. Hop, hop, hop. I po tobie. <laughs>
Nie, no was dwóch było, a ode mnie te cioty w ogóle nie idą.
No bo patrz. Mój miecz jest taki prokoksem, że on może was wszystko.
Widziałeś czat? Widziałeś czat?
X D D D. Nie.
No bo kurde, no ale serio, od ciebie koleś idzie i mnie napieprza, a od was nikt nie idzie. Nara, gin ty frajerze! Tak!
Haha! Brawo, dobra, chodź, pożegnamy się.
Dobra, gdzie?
Na, na drabinie, to będzie takie epickie pożegnanie.
Czekaj, to chodź tam na górę, tu jest tabliczka, jak ją naciśniesz, idziesz na górę. A przynajmniej powinieneś, bo są takie lagi, że...
Bez jaj. O kurde, spadłem.
Walnęło cię na górę?
Tak jestem.
Lol, a mnie nie chce przeteleportować.
<laughs> Ja wszystkich nawalam tutaj.
Ty, mnie nie chce tam przeteleportować, lol. Dobra, to chodź, zeskocz tutaj na dół, tak epicko.
Uwaga.
E, dobra.
Właśnie chcę tylko...
Tak więc to był Team Fortress dwa.
<laughs> Spadł.
Leci.
E, spadł, o zobacz, dwóch leci. Dobra, uwaga, spadam.
Leci, leci. Uwaga! Jep. Dobra, tak więc to był Team Fortress dwa razem z Daymanem. Chodź tutaj, tutaj.
Siemano!
No, e, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.